Zakładam jednoosobową działalność gospodarczą w Polsce. Cześć, jestem Karina, na co dzień pracuję w Społecznej Agencji Pośrednictwa w Toruniu. Pomogę Ci dziś przejść 10 kroków do rejestracji jednoosobowej działalności gospodarczej w Polsce. Dowiesz się, kto i na jakich zasadach może prowadzić działalność gospodarczą w Polsce. Nazwiesz swoją działalność gospodarczą. Zdecydujesz, pod jakim adresem zarejestrować działalność gospodarczą. Wybierz kod PKD. Sprawdzisz, czy Twój pomysł na działalność gospodarczą potrzebuje pozwolenia lub koncesji. Wybierz formę opodatkowania. Dowiesz się, czy z Twojej działalności będzie odprowadzany podatek VAT. Wybierzesz sposób prowadzenia księgowości. Sprawdzisz, z jakich ulg możesz skorzystać. A jakie składki zapłacisz do ZUS. Zarejestrujesz firmę online. Kto i na jakich zasadach może prowadzić działalność gospodarczą w Polsce? Możesz prowadzić firmę jednoosobową samodzielnie, jeśli jesteś osobą pełnoletnią, to znaczy masz skończony 18 rok życia, bo zgodnie z polskim prawem, tylko wtedy ponosisz pełną odpowiedzialność za swoje działania i masz pełną zdolność do czynności prawnych i podejmowania decyzji. Wszystkie formalności oraz zasady dotyczące rejestracji i prowadzenia działalności gospodarczej będą takie same dla osób obywatelstwa ukraińskiego, posiadających numer powszechny elektroniczny system ewidencji ludności, jak dla osób obywatelstwa polskiego i innych krajów należących do Unii Europejskiej EU. Oznacza to, korzystasz z tych samych regulacji i przepisów, które obowiązują polskich przedsiębiorców w zakresie prowadzenia działalności gospodarczej. Polskie przepisy przewidują dużą swobodę prowadzenia działalności gospodarczej, co oznacza, że w większości wypadków możesz założyć firmę i prowadzić ją w wybranej przez siebie formie. Zgodnie z ustawą z dnia 6 marca 2018 roku. Prawo przedsiębiorców podejmowanie, wykonywanie i zakończenie działalności gospodarczej jest wolne dla każdego na równych prawach. Nazwa jednoosobowej działalności gospodarczej. Nazwa jednoosobowej działalności gospodarczej. Nazwa musi zawierać co najmniej imię i nazwisko osoby, która ją założyła. Bardzo ważne jest, aby podczas rejestracji jako przedsiębiorca podać swoje imię i nazwisko. W kolejności imię. Drugie imię, jeżeli używasz i chcesz mieć je w nazwie, nazwisko. Zgodnie z pisownią w polskim dokumencie tożsamości, nie musisz jednak stosować samych wielkich liter. Wielkość liter jest dowolna, w granicach poprawnej polskiej pisowni. W mianowniku na przykład Natasza Kowalenko. Rozdzielając je pojedynczą spacją.
Ważne jest to dlatego, aby inni uczestnicy obrotu gospodarczego mieli możliwość jednoznacznego zidentyfikowania, kto prowadzi firmę. Jeśli wykonujesz działalność gospodarczą osobiście, to ty jesteś przedsiębiorcą, czyli podmiotem praw i obowiązków wynikających z prowadzenia działalności gospodarczej. Do imienia i nazwiska możesz, nie musisz, dodać inne elementy, np. określające rodzaj prowadzonej działalności, Natasza Kowalenko usługi krawieckie, wskazujące na miejsce jej prowadzenia na bydgoskim Artem Kowalenko, lub twój pseudonim w połączeniu z profilem działalności, Salon Piękności Wenus Anastasia Kowalska. Co do zasady panuje dowolność w nadawaniu nazw firmom. Pamiętaj jednak, że wszelkie tego typu oznaczenia mają charakter tylko dodatkowy i nie mogą wprowadzać w błąd, szczególnie co do osoby, która prowadzi działalność i ma status i odpowiedzialność przedsiębiorcy. Dobrze zastanów się nad wyborem nazwy. Możesz figurować w CEIDG tylko pod jednym wpisem. Nie ma możliwości, aby jeden przedsiębiorca wpisał się do CEIDG kilkakrotnie pod innymi nazwami. Pod jakim adresem zarejestrować jednoosobową działalność gospodarczą? Adres do doręczeń, stałe miejsce wykonywania działalności. Prowadząc firmę jesteś z mocy prawa przedsiębiorcą i podlegasz rejestracji. To powoduje, że w rejestrze musisz zgłosić do rejestru przede wszystkim adres do doręczeń, czyli miejsce, w którym będziesz odbierał korespondencję dotyczącą Twojej działalności gospodarczej. Jeśli prowadzisz działalność w stałym miejscu, zgłoś do CEIDG również adres stałego miejsca wykonywania działalności gospodarczej. Miejsce prowadzenia działalności może być określone poprzez adres, nazwę ulicy, numer budynku, numer lokalu, mieszkania. Dozwolone jest również zgłoszenie wykonywania działalności gospodarczej w miejscu, które będzie pod nietypowym adresem, np. pawilon numer 26 w przejściu podziemnym pod Aleja Solidarności na wysokości budynku o numerze 48. Ważne jest, aby opis miejsca znajdującego się pod nietypowym adresem nie pozostawiał wątpliwości, gdzie prowadzona jest działalność gospodarcza. Jeżeli Twoja działalność będzie odbywała się poprzez oddziały i filie, np. 2. Dodatkowe punkty sprzedaży w pasażach handlowych, te adresy również podlegają rejestracji w rejestrze osób prowadzących działalność na własny rachunek. Adres prowadzenia działalności a usługi mobilne, wykonywane na przykład u klienta w domu. Twoja działalność może być mobilna, czyli prowadzona poza stałym miejscem. Do tej grupy zaliczymy wszystkie profesje, które wiążą się z częstymi zmianami miejsca jej wykonywania, na przykład usługi kosmetyczne wykonywane w domu klientki lub te, które mają charakter mobilny, na przykład food truck. Jeżeli planujesz tego rodzaju działalność, to nie masz obowiązku wskazywać adresu stałego miejsca wykonywania działalności we wniosku o wpis do rejestru. Zaznacz brak stałego miejsca wykonywania działalności gospodarczej. Jedynym wpisanym adresem może być Twój adres do doręczeń.
który nie musi być Twoim prywatnym adresem zamieszkania. Działalność gospodarcza w miejscu zamieszkania. Chcesz prowadzić działalność gospodarczą w miejscu zamieszkania? Jeżeli chcesz, możesz zarejestrować działalność gospodarczą pod adresem zamieszkania. Na ten cel możesz przeznaczyć całe mieszkanie albo tylko jego część, np. pokój. Organy podatkowe interpretują sprawę tak, że wydatki związane z utrzymaniem i eksploatacją mieszkania możesz zaliczyć do kosztów uzyskania przychodów jedynie wtedy, gdy posiadany lokal jako całość lub wyodrębnione w tym lokalu pomieszczenie służy tylko i wyłącznie dla celów prowadzonej działalności gospodarczej i jednocześnie nie służy celom osobistym. W takiej sytuacji możesz proporcjonalnie określić, jaka jego część faktycznie służy prowadzonej działalności gospodarczej i wówczas zaliczyć poniesione wydatki, np. na czynsz, energię elektryczną, wodę, ogrzewanie do kosztów podatkowych. Pamiętaj też, że jeżeli chcesz prowadzić działalność gospodarczą w cudzym lokalu, np. w wynajętym mieszkaniu, musisz mieć na to zgodę jego właściciela. Obowiązkowy tytuł prawny do lokalu, którego adres zgłaszasz do rejestru. Będąc przedsiębiorcą, musisz posiadać tytuł prawny do każdej nieruchomości, której adres zgłaszasz do rejestru. Tytułem prawnym do wykorzystywanej przez Ciebie nieruchomości może być prawo własności, współwłasności, nieruchomości lub lokalu mieszkalnego. Prawo użytkowania wieczystego gruntu wraz z prawem własności budynków. Spółdzielcze własnościowe prawo do lokalu. Dzierżawa. Najem. Użyczenie. Dokumentem potwierdzającym posiadanie takiego tytułu prawnego może być umowa sprzedaży w formie aktu notarialnego, wypis z księgi wieczystej, akt własności ziemi, decyzja administracyjna, umowa w formie pisemnej, dzierżawy, najmu lub użyczenia. Takiego dokumentu nie musisz dołączać do wniosku o wpis do rejestru, jednak o jego przedstawienie może Cię jednak poprosić minister właściwy do spraw gospodarki, odpowiedzialny za rejestr osób prowadzących działalność gospodarczą. Na takie wezwanie odpowiadasz w ciągu 7 dni, przedstawiając odpowiedni tytuł prawny do nieruchomości lub zmieniając odpowiednio wpisu w rejestrze. Jeżeli tego nie zrobisz, Twoja firma może zostać wykreślona z rejestru przedsiębiorców. Zmiana adresu w rejestrze przedsiębiorców. Zmiana miejsca prowadzenia działalności jest bardzo prosta, wystarczy dokonać odpowiednich zmian online w rejestrze. Zmiana jest bezpłatna. Wybierz kod PKD. Każda osoba rejestrująca firmę musi przypisać swoją działalność do określonego kodu w polskiej klasyfikacji działalności, czyli wybrać kod PKD.
Polska klasyfikacja działalności PKD to uporządkowane, pogrupowane wg typów działalności gospodarczej, branż czy sektorów. Każda osoba prowadząca działalność gospodarczą powinna w PKD odnaleźć taki kod, który najlepiej opisuje prowadzoną działalność. Kiedy trzeba podać kod PKD firmy? Kody PKD podajesz już podczas rejestracji firmy, zarówno we wniosku o wpis od rejestru osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą. Te kody są podstawą do nadania numeru statystycznego REGON, nadawanego automatycznie przez Urząd Statystyczny. Ile można mieć kodów PKD? Jeśli rejestrujesz działalność, podajesz jeden kod głównej działalności, czyli tej, która ma największy udział w przychodach Twojej firmy. Dowolną liczbę kodów pozostałej działalności, czyli dla tych czynności, które wykonujesz jako dodatkowe. Takie, które nie są przedmiotem Twojej głównej działalności. W rejestrze powinny być zgłoszone tylko kody PKD, które określają to, co robisz. Nie wpisuj kodów na zapas. Aktualizacji wpisu możesz dokonać w każdej chwili online, jeżeli profil Twojej działalności się zmienia, to masz obowiązek wskazać nowe kody PKD lub usunąć te, które przestały być aktualne. Masz na to 7 dni od zmiany. Pamiętaj, niektóre kody są zarezerwowane dla osób prowadzących działalność rolniczą lub spółek prawa handlowego podlegających wpisowi do Krajowego Rejestru Sądowego. Kody są wykorzystywane nie tylko w statystyce publicznej, ale mają też duże znaczenie praktyczne. Na przykład niektóre kody są powiązane z określonymi formami opodatkowania, czy z obowiązkiem korzystania z kasy fiskalnej lub rejestracją VAT. Pamiętaj! W każdej chwili możesz skorzystać z bezpłatnej konsultacji w Urzędzie Skarbowym, właściwym wg miejsca zamieszkania. Otrzymasz tam informację, czy wybrany przez Ciebie kod PKD rodzi dodatkowe obowiązki związane z fiskalizacją lub wiąże się z dodatkowym opodatkowaniem. Działalność gospodarcza wymagająca pozwolenia lub koncesji. W Polsce obowiązuje wspomniana już przeze mnie zasada swoboda prowadzenia działalności gospodarczej. Oznacza to, że nie potrzebują żadnej zgody na prowadzenie konkretnej działalności. W przypadku niektórych działalności gospodarczych będzie potrzebna licencja, koncesja lub zezwolenie. Dotyczy to przede wszystkim firm, których prowadzenie wymaga posiadania specjalnego wykształcenia lub uprawnień do wykonywania określonych zawodów, np. rzeczoznawcy majątkowego, adwokata, architekta, doradcy podatkowego, brokera, agenta ubezpieczeniowego. Co do zasady licencja ma taki sam skutek jak zezwolenie, oznacza zgodę udzieloną przez właściwy organ administracji publicznej na podjęcie i wykonywanie działalności gospodarczej, a jednocześnie potwierdza posiadanie określonych uprawnień.
Działalność gospodarcza może wymagać zezwolenia, tylko jeśli zostało to wprost określone w prawie. Zezwolenia są wydawane po sprawdzeniu, czy osoba chcąca prowadzić działalność wymagającą zezwolenia jest w stanie i ma możliwości techniczne i organizacyjne wykonywania określonej działalności gospodarczej. Przykładami działalności wymagającej zezwolenia jest sprzedaż alkoholu, prowadzenie apteki, obrót odpadami. O tym, czy Twoja planowana działalność gospodarcza potrzebuje zezwolenia, zgłoszenia lub wpisu do rejestru działalności regulowanej przeczytasz na dedykowanej stronie rządowej. Wybierz formę opodatkowania. Z uwagi na to, że nie jestem doradczynią podatkową, opowiem, jakie są główne różnice w opodatkowaniu przychodu z Twojej działalności gospodarczej. O tym, jak wybrać optymalną formę opodatkowania przychodów z działalności gospodarczej przeczytasz na dedykowanej stronie rządowej. Słowniczek pojęć. PIT – podatek dochodowy od osób fizycznych. Przychód – wpływy osiągnięte w określonym czasie. Koszty uzyskania przychodu, określone w odpowiednich przepisach, rodzaje poniesionych wydatków, które mogą być odjęte przez podatnika od uzyskanych przychodów dla wyznaczenia dochodu podlegającego opodatkowaniu. Dochód – wpływy osiągnięte w określonym czasie po odjęciu kosztów uzyskania przychodu. Co jest opodatkowane? Zasady ogólne, dochód. Podatek liniowy, dochód. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, przychód. Kto może stosować? Zasady ogólne, każda osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą. Podatek liniowy, każda osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą z wyjątkiem przedsiębiorców świadczących usługi na rzecz byłego lub obecnego pracodawcy. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych. Każda osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą z wyjątkiem przedsiębiorców świadczących usługi na rzecz byłego lub obecnego pracodawcy. Rodzaje działalności. Zasady ogólne, każda działalność gospodarcza. Podatek liniowy, każda działalność gospodarcza. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, działalność gospodarcza, niewyłączona z opodatkowania ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych. Limit dochodów. Zasady ogólne, brak limitu. Podatek liniowy, brak limitu. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych do 2 milionów euro. Rozliczenie kosztów uzyskania przychodu. Zasady ogólne, tak. Podatek liniowy, tak. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, nie. Stawka podatku. Zasady ogólne, 12% lub 32%. Podatek liniowy, 19%. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych od 2% do 17%.
Rozliczenie z innymi dochodami. Zasady ogólne, tak. Podatek liniowy, nie. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, nie. Najważniejsze zalety. Zasady ogólne, możliwość opodatkowania w jednym zeznaniu dochodów z różnych źródeł, jednak nie wszystkich. Możliwość skorzystania z ulg podatkowych. Podatek liniowy, stała stawka podatkowa, brak progresji. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, prosty sposób ustalenia podstawy opodatkowania, uproszczona ewidencja. Najważniejsze wady. Zasady ogólne, stawka 32% po przekroczeniu 120 tysięcy dochodu. Podatek liniowy, brak wielu ulg. Ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, wyłączenia niektórych rodzajów działalności z możliwości zastosowania tej formy opodatkowania.